Nasza mała dziewczynka tak szybko dorasta. Wszystko idzie jak po maśle.
Co to jest?
Okej, pora rozwalić to i owo. Czas na demolkę!
Demolkę? E, chwila, co się dzieje?
A wy to kto w ogóle?
Co to ma być?
Zaraz, zaraz, chwileczkę! Co? A! Ej, ej, co ty robisz?
W porządku, jest gotowa!
Gotowa na co? Pomarańcz? Kto wybrał taki okropny kolor?
Ja jestem czerwony!
Na pewno nie ja.
Bardzo nietwarzowy.
Nie wiem, serio.
Strzałka!
A!
Masz ci los, jestem niepewność. Gdzie mam dać towar?
O, nowa emocja, tak? Wow!
Tak mi przykro. Chcieliśmy zrobić dobre wrażenie, a wyszło, że...
E, e, czy ja słyszę my?
W głowie się nie mieści dwa.